Największym zagrożeniem w przenoszeniu tych wirusów jest warroza, ponieważ ona robi w pszczołach ranę. Kiedy było cieplej, to ten wirus bardziej się rozmnażał, a dodatkowo zauważono korelację z warimorfą, czyli z apisceraną. Kiedy mamy wyższą temperaturę, to tego czerwiu jest więcej, pszczoły się rozwijają i w tym samym momencie, kiedy mamy wiatr, to one nie wylatują z ula, więc mają bardzo duże stłoczenie w środku. Hej, dzisiaj ciekawe badanie o tym, jak temperatura, jak ogólnie pogoda wpływa na wirusy pszczół. U pszczół odkryto już siedemdziesiąt cztery wirusy, niektóre mają większe, a inne mają mniejsze znaczenie na zdrowie pszczół. I te wirusy rozprzestrzeniają się w różny sposób, na przykład poprzez kał, albo jak określa to badanie, przez transmisję fekalno-oralną, co oznacza nic innego jak zjadanie przez pszczoły odchodów innych pszczół. Rozprzestrzeniają się poprzez seks, czyli poprzez kopulację matek z trutniami, poprzez to, że matki przekazują też te wirusy młodym pszczołom, no i też w takim bardzo, bardzo małym stopniu przez trofalaksję. Największym zagrożeniem w przenoszeniu tych wirusów jest warroza, ponieważ ona robi w pszczołach ranę i niestety zostawia też kawałek swojego ciała w tej ranie. Co to oznacza? To oznacza, że ona nie jest się w stanie nigdy zagoić. To jest tak, jakbyśmy sobie coś wbili w ranę, nie wiem, szpilkę, gwoździk i cały czas nam by się to jątrzyło. Tak mamy z drzazgą, dopóki nie wyjdzie, to cały czas mamy z tym jakiś problem. Więc pszczoły oblizują te rany. Mają cały czas dostęp do środka pszczół. Czyli w normalnych warunkach mamy sytuację, gdzie pszczoła ma taką barierę ochronną, przez którą te wirusy mogą przejść albo nie. Natomiast tutaj mamy olbrzymi kanał, przez który te wirusy mogą wchodzić, ale też pszczoły inne mogą te wirusy przenosić. No i w swoim badaniu Alison McPhee razem z zespołem stwierdzili, że mamy więcej czynników, które wpływają na rozprzestrzenianie się wirusów i są nimi warunki pogodowe. I na przykład w przypadku wirusa czarnych mateczników, kiedy było cieplej, to ten wirus bardziej się rozmnażał, a dodatkowo zauważono korelację z warimorfą, czyli z apisceraną. W przypadku wirusa choroby woreczkowej okazało się, że szybciej się rozprzestrzenia, jest go więcej, kiedy pszczoły są na plantacji borówki albo rzepaku. Te badania były robione w Kanadzie i tam akurat mają plantację borówki. Dodatkowo w przypadku tej choroby woreczkowej, kiedy był większy wiatr, wyższa temperatura, to wtedy ten wirus też się rozprzestrzeniał. I to w sumie można by łatwo wytłumaczyć, bo zobaczcie, kiedy mamy wyższą temperaturę, to Tego czerwiu jest więcej, pszczoły się rozwijają i w tym samym momencie, kiedy mamy wiatr, to one nie wylatują z ula, więc mają bardzo duże stłoczenie w środku. No więc ten wirus rzeczywiście może się lepiej rozprzestrzeniać, tak jak u ludzi. Kiedy jest tłum, no to wirus ma łatwiejszą, łatwiejszą drogę do rozprzestrzeniania. W przypadku wirusa zdeformowanych skrzydeł nie zauważono tego, żeby pogoda miała wpływ na jego rozprzestrzenianie się. Za to w przypadku wirusa paraliżu pszczół zauważono, że temperatura, wiatr i opady mają wpływ na to, że ten wirus się rozprzestrzenia. I tego wirusa paraliżu mamy różne rodzaje. W przypadku jednego z nich okazało się, że kiedy jest chłodniej akurat, to wtedy on się lepiej rozprzestrzenia. Więc sugerowałoby to, że powinniśmy mieć dodatkową strategię w zależności od pogody. Na razie nie przychodzi mi do głowy, jaka by to mogła być strategia. W tym badaniu naukowcy zaryzykowali stwierdzenie, że warroza nie miała zbytniego wpływu na to, jak rozprzestrzeniają się wirusy. Ale uwaga, ponieważ w ich badaniu wychodziło, że mają zero przecinek trzy sztuki waroły na sto pszczół, czyli niemalże niewystępująca sytuacja w naturze, bo w naturze mamy tej warozy dużo więcej, więc jeśli okazałoby się, że rzeczywiście nie ma warozy, to ta pogoda ma większy wpływ od niej na rozprzestrzenianie się wirusów. Natomiast jeśli byśmy mieli więcej warozy, no to wtedy już mamy zupełnie inną sytuację. Ale w związku z tym, że kiedy jest dużo warozy, to trudno zbadać wpływ pogody na rozprzestrzenianie się wirusów. Nie mamy wiedzy na ten temat. A może być tak, że czynniki się kumulują, nawet więcej niż pewne, że tak jest. I kiedy mamy i warozę, i niesprzyjające warunki pogodowe, no to wtedy mamy dopiero trudną sytuację. Link do tego badania znajdziecie pod filmem. Pod filmem znajdziecie też linki do najnowszych książek. Jeśli lubicie czytać o pszczoły, to serdecznie zapraszam. Tymczasem wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Hej!